Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacob, a przed wami kolejny materiał na kanale Jcob Kolekcjonuje. No i jak można się spodziewać, dzisiaj otwieramy kolejnego boksa. Widzicie to po miniaturce, widzicie to po tytule, więc czas wam to pokazać, co się dzieje. I ostatnio nie było piłki nożnej, dzisiaj też nie będzie piłki nożnej, bo zmierzamy do sportu, który po piłce nożnej śledzę na drugim miejscu najbardziej. I mowa tu o Formule 1, a boks, z jakim do was przychodzę, to Eccellenza. Z języka włoskiego doskonałość, przynajmniej tak zostało mi przetłumaczone, bo ekspertem języka włoskiego nie jestem, natomiast boksik jest zdecydowanie premium. I przerzucamy się na ten rzut z góry, żeby zobaczyć właśnie boksik. Koszt takiego boksa, moi drodzy, to jest około 1500-1600 zł w zależności od sklepu. Zresztą ja zawsze podaję, ile taki boks kosztuje, czy to na miniaturce, czy w tytule, także możecie tam zawsze zerknąć i zobaczyć, ile mniej więcej co kosztuje. No i jeżeli chodzi o 7 kart, które się tutaj znajduje, bo to nie jest pełnokartowy typu Merlin, czy jakaś inna chroma box, tylko po prostu 7 kart, ale kart wysokiej jakości z potencjałem na naprawdę fantastyczne trafienia. Porównałbym to do piłkarskiego Inception, piłkarskiego Muzeum. I jest to sezon oczywiście 2025. No więc otwieramy, moi drodzy. Jak u mnie zaczęło się z F1, no tutaj muszę podziękować wujkowi Patrykowi. Tak, bo on chyba jakoś w okolicach 2019-2020 roku polecił mi serial Drive to Survive. No i chyba dla wielu tak zaczęło się właśnie podążanie za F1. No i jeżeli chodzi o sam boksik, jak on tutaj wygląda, zaraz wam powiem, co bym chciał tutaj trafić. No to jest dość prosty. Mówię, mam wrażenie, że nawet samo ułożenie pudełka jest takie samo jak w przypadku muzeum, bo jak sobie wyciągniemy, no to ta forma jest bardzo, bardzo podobna. No i co bym chciał tutaj trafić, moi drodzy? No ja z tyłu mam koszulkę McLarena, bo jest to zespół, któremu najbardziej kibicuję od początku gdzieś tam śledzenia F1. Z sukcesami ostatnio, można powiedzieć, im poszło, no zdecydowanie, tak więc tutaj fajna podróż tego zespołu. No ale jeżeli chodzi o takiego jednego zawodnika, jeżeli mógłbym sobie wybrać, no to nie biorąc zespołów pod uwagę, Carlos Sainz to jest zawodnik, którego zawsze bardzo lubiłem i życzę mu naprawdę bardzo dobrze. Odbija się troszeczkę od zespołów, ale wiadomo, jak to jest. Moi drodzy, zaczynamy. Zaczynamy, nie będziemy tutaj przedłużać. Co się znajduje w środku tego boksa? No to mamy dwie karty gwarantowane, numerowane oraz karta Relic, czyli no patrz, po prostu ze stroju jednego z jeżdżących. Mamy cztery karty bazowe, no i od tych kart bazowych sobie zaczniemy, zaczynając właśnie od Kimiego Antonellego, moi drodzy. Eccellenza, przypominam, moi drodzy, że już robiliśmy breaki i będziemy robić breaki u nas na kanale. Zachęcam do dołączenia do grupy na Facebooku oraz do naszego Discorda, jeżeli jesteście zainteresowani. To jest box dla mnie. Wszystko, co nagrywam, jest dla mnie, więc Kimi Antonelli, fajnie. Rookie card w przypadku właśnie tego zawodnika. Tutaj oczywiście to widzimy, więc jak najbardziej fajnie. Tutaj jeszcze pokażę Wam z tej perspektywy, że mamy grubą jedną kartę, która jest zaraz po Antonellim, więc Antonellego sobie w tym momencie odłożymy. Zobaczymy, jaka kolejna karta jest bazowa.
Kimi odchodzi i mamy Hadjara. Proszę bardzo, Eccellenza, tak jest. Hadjar z Racing Bulls. No okej, czy jest to mój faworyt, jeżeli chodzi o zawodnika? Nie, ale skrywa kartę patch, którą zostawimy sobie może na sam koniec, a w tym momencie zobaczmy, co znajduje się tutaj, bo to jest kolejna karta bazowa, Yuki Tsunoda. Yuki Tsunoda. No wolałbym drugiego z tego zespołu, czyli oczywiście Verstappena, ale no nie będziemy jakoś specjalnie narzekać. Tsunodę sobie odłożymy, zaraz ich tutaj będziemy oczywiście pakować sleeve'y, albo nawet już w tym momencie możemy to zrobić. Tutaj troszeczkę grubsze sleeve'y by się przydały zdecydowanie, bo też top loadery około 100 punktów, jeżeli chodzi o dobrze pasujące tutaj, bo nawet karty bazowe fajnie sobie zabezpieczyć w tym momencie, proszę bardzo. I tak to jest. Antonelli no też zasłużył tutaj oczywiście na to, żeby być zapakowanym. To jeszcze pojedynczą kartę wam tutaj tak pokażę. Halo, złapię się. O, pyk. No i pojedyncza karta też wygląda o, w ten sposób, nie? Czyli to nie jest ta klasyczna, tradycyjna karta typu chromy, tylko one są zdecydowanie bardziej premium, czego wymaga się troszeczkę od setu, który kosztuje właśnie około 1500 zł, no i ma tylko 7 kart. No dobrze. Hadjar, do ciebie jeszcze potem wrócimy. Jeszcze bierzemy kolejną. Oj, to jest piękna karta. Oscar Piastri, nienumerowana, ale ta pomarańcz tutaj aż, no pięknie. Tu nawet karty bazowe są bardzo ładne. Oscar Piastri, no duży to będzie gracz na tej scenie. Duży to będzie gracz na tej scenie, więc cieszę się na kolejny sezon, bo jak oczywiście tym pierwotnym zawodnikiem w McLarenowi, jakiemu kibicowałem, to był Lando Norris, tak Piastri też zdobył u mnie sympatię i życzę mu jak najlepiej. Życzę mu jak najlepiej, więc proszę bardzo, tak wygląda Oscar Piastri. No i jeżeli ktoś, mówię, karty bazowe nawet tutaj dobrze wyglądają. Proszę bardzo. No i teraz przechodzimy do kart już numerowanych, więc zobaczmy sobie na pierwszą kartę numerowaną. Uwaga. Pierwsza karta numerowana to jest Lewis Hamilton do 50. Moi drodzy, no ale szczęście teraz. Piękne. Znaczy, Hamilton jest tak, ja wam powiem w ten sposób. Czy jestem fanem Hamiltona? Nie. Czy jest to zawodnik, któremu jakby źle życzę albo dobrze życzę? Nie, jest on dla mnie neutralny, aczkolwiek bardzo doceniam jego osiągnięcia i no dla mnie to jest, zresztą na streamie też ostatnio to mówiłem, jak mieliśmy breaka, dla mnie to jest zawodnik z przedziału top 1, top 2. Zależy gdzie kto, wiadomo, sobie umieści kierowców, ale bez dwóch zdań absolutna, absolutna ikona i legenda tego sportu. Numerowany do 50 z Ferrari, wydaje mi się, że jest to naprawdę fantastyczna karta. Ona na żywo wygląda lepiej niż na nagraniu. Takie mam wrażenie, takie mam wrażenie. Pięknie, pięknie, dobrze, no to zróbmy tak. Zróbmy tak, żeby absolutnie był widoczny. No i mamy jeszcze jedną kartę numerowaną, zanim przejdziemy do patcha, więc zobaczmy, kto to może być. Do 99, bo taki niebieski to jest zawsze i Max Verstappen! <laughs> Ale świetnie! Do 99, może nie najwyższa limitka, ale osobiście, no jeżeli mieć jak dwóch zawodników, którzy nie są powiedzmy, tak jak wspominałem, Sainzem oraz nie są z McLarena, no to mówimy tutaj o Hamiltonie i Verstappenie, więc dwie numerowane karty, jakie się trafiły, absolutnie fantastyczne. Trafiałem do mojej personal collection i będę sobie na nie patrzył. 85 na 99, super. Jeszcze ten liść laurowy tutaj, który no podkreśla, co by nie powiedzieć, też Maxa Verstappena jako wybitnego kierowcę. No dobrze, no dobrze, ja już jestem ukontentowany, ale przed nami jeszcze paczyk. I teraz tak, patch w sobie zawiera, jest on gwarantowany ze stroju, którym ścigał się dany kierowca. Może tu być, nie mieliśmy tu jeszcze żadnej, tak pokażę, ikony sportu, legendy sportu, sami obecni kierowcy, ale ta ikona sportu jak najbardziej może znajdować się tutaj, więc zobaczmy, z której strony, na pewno tak to będzie, więc z której strony będzie patch? Ok, z tej strony jest patch, więc zobaczmy. Relik, chyba nienumerowany, czarny. Cały czarny. Może być nienumerowany. Ostatnio nam się na breaku trafiły dwa numerowane do 50, ale widziałem, że są też nienumerowane. Kto to może być? Kto to może być? Czarny strój. Uwaga. O. Oliver Bearman. No to powiem tak. Do 99 jednak numerowany. Haas F1, no rookie card. Rookie card, czy dla mnie to jest trafienie, z którego jestem niesamowicie zadowolony? Nie. No ale relik jest, numeracja jest, podpisu niestety nie ma, ale widzimy tutaj właśnie, że relikwia, gratulacje, właśnie otrzymałeś Race Used Suit Relic Card from 2025, no to, przepraszam, to pomieszanie angielskiego z polskim, natomiast właśnie potwierdzenie, że ta część stroju była używana w wyścigu. Nie wiem, która to jest część stroju, nie wiem, czy on na tym siedział, czy może miał to gdzieś na ramieniu, czy przy stopach gdzieś coś takiego, nie mam pojęcia. No jest faktycznie lekko pofalowany, ale ostatnio jak mieliśmy Marka Webbera, swoją drogą, to by było fajnie trafić tutaj u mnie na kanale, prawie że nie imiennik, ale ten, co ma prawie takie same nazwisko jak ja, tam oczywiście 2B, więc to jest ta różnica. Natomiast tam było widać, że ten kombinezon jest lekko potargany, co jest fajne, bo chcemy, żeby w tych kombinezonach coś się działo. No dobrze.
Słuchajcie, jeszcze tutaj sobie wpakujemy nikogo innego jak Hadjara. Hadjara do sleeve'a i naszego toploadera. Proszę bardzo. No i wiecie co, ja to chyba powinienem inaczej zrobić. W ten sposób, bo bez dwóch zdań jestem najbardziej zadowolony z tego, co dzieje się tutaj na dole, bo to są fantastyczne trafienia, a tutaj sobie możemy to ustawić chyba w takiej kolejności. Tak chyba to zrobimy, co? W takiej kolejności. O, no i teraz prezentuje się to fantastycznie. No, te trzy karty to jest dla mnie piękna sprawa i jestem naprawdę zadowolony, że udało się coś takiego trafić. Hamilton, Verstappen, numerowani, Piastri, bazowa karta, ale taki tu się będzie działo, jeszcze tu się będzie działo, moi drodzy, i tak zawsze dzieje się na tym kanale. No i co? To by było na tyle, dziękuję wam bardzo, 7 kart jest otworzonych. Jeżeli wam się podobało, no to zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału. Żeby być na bieżąco, zapraszam was na kartz.pl i przede wszystkim też na naszego Discorda oraz grupę na Facebooku. Tam dzieją się naprawdę fantastyczne rzeczy, fantastyczna społeczność się tworzy. No i jeżeli jesteście zainteresowani breakami, to to jest właśnie ten moment. Nie wiem, to te trzy karty, słuchajcie, o, to jest piękna sprawa, piękna sprawa. Dziękuję, do usłyszenia. I ten Eccellenza, no kusi ten box, kusi ten box. Trzymajcie się, na razie.